Robimy reportaż o szczepionce na koronawirusa i chcieliśmy zapytać, czy pan się zaszczepi.
Proszę pana, jeszcze nie jestem zdecydowany z uwagi na to, że na wiele pytań do tej pory nie ma odpowiedzi.
Ma pani zamiar się szczepić?
Nie, nie mam zamiaru się szczepić. Po prostu wolę nie ryzykować. No ja po prostu bardzo dbam o higienę. No nie wiem, nie jestem pewna, czy mi to po prostu nie zaszkodzi przede wszystkim.
Zdecydowanie nie będziemy się szczepić, ponieważ mogą być powikłania nawet genetyczne, to może być bezpłodność u kobiet. Nie wiemy, jakie tak naprawdę mogą być skutki.
Chciałbym zobaczyć debatę ludzi, którzy są sceptycznie nastawieni do tego, a są rzeczywiście z tego środowiska, z tymi, którzy są za. I chciałbym usłyszeć argumenty, rzeczowe argumenty za i przeciw.
Prawie połowa Polaków pytana o szczepionkę przeciw COVID-19 twierdzi, że się nie zaszczepi. Boi się jej skutków. Tak jak zapytani przez nas przechodnie. Podobnie o szczepionce mówią ci, którzy dzielą się swoimi opiniami w internecie. Zapytaliśmy ich o to, dlaczego.
Mam pewne wątpliwości co do tej szczepionki, a wynika to z dwóch kwestii. Po pierwsze, ze zbyt krótkiego czasu badań tej szczepionki, a po drugie, z zupełnie nowej technologii zastosowanej w tej szczepionce.
Ja uważam, że ponieważ to jest test na ludziach, tak? Test na populacji, bo skoro zostały przerwane, zawsze badania nad szczepionkami się wykonuje 6 do 10, nawet czasami 15 lat, bo tu trzeba naprawdę tych testów zrobić bardzo dużo z różnymi interakcjami, a tutaj no parę miesięcy i już się chce mnóstwo ludziom to zaaplikować, czyli to jest de facto testowanie na ludziach żywych, tak?
W Polsce jest coraz więcej przeciwników szczepionek. Tylko w zeszłym roku według danych Państwowego Zakładu Higieny prawie 50 tysięcy osób odmówiło podania szczepionki obowiązkowej.
Niemal wszystkie organizacje, które do tej pory sprzeciwiały się obowiązkowym szczepieniom dzieci, teraz skupiły się na zniechęcaniu do szczepionki na koronawirusa. To jedna z ich ostatnich manifestacji. Pomimo zakazu zgromadzeń wzięło w niej udział kilkadziesiąt osób z całej Polski.
Sama jestem osobą szczepioną, sama szczepiłam się również jak byłam dorosła i sama podejmowałam decyzję. Natomiast w obecnej sytuacji ja zawsze, nie tylko jeżeli chodzi o szczepionki, zawsze podejmuję decyzję na tej podstawie korzyści versus ryzyko. Wtedy byłabym na przykład mocno zainteresowana tą szczepionką, gdybym miała 70 lat.
Skąd ma pani wiedzę na temat szczepionek na COVID-19?
Są to przecieki mediowe najczęściej.
A to nie jest właśnie tak, że my budujemy obraz tej szczepionki na podstawie właśnie tych przecieków z mediów?
Tak, tak. To jest bardzo złe. To tak nie powinno być. To powinno być rzeczywiście oficjalnymi kanałami. Powinniśmy się dowiadywać informacji i wtedy być może byłoby też mniej spekulacji.
Czy takie tematy jak szczepionki, szczepienia pojawiają się jako fake newsy?
Tak, bardzo często. Z badań, które ja prowadziłam w moim zespole, badaliśmy treści, które pojawiały się w polskim internecie na temat koronawirusa. Połowa tych treści to są jakieś teorie spiskowe, jakieś informacje dotyczące ukrywanej rzekomo prawdy.
Teorie spiskowe zawsze tym się charakteryzują, że z czasem po latach się okazają prawdą, tak? I są teorie spiskowe, że w tych szczepionkach będą przemycane nanochipy.
I co takie nanochipy miałyby robić?
No i teraz w podłączeniu z technologią z 5G, z antenami 5G, które odpowiednio wiązką się potraktuje człowieka, można albo wywołać choroby u człowieka, albo unieszkodliwić go. Może jest kwestia przyszłości, ale jest taka, to trzeba brać pod uwagę też. Ja to zawsze mówię, bądźmy czujni, nie bądźmy naiwni, tak?
Z ruchami antyszczepionkowymi nie radzi sobie nikt. Żadne gremia naukowe, towarzystwa naukowe. No, musimy podjąć ryzyko, co dla nas jest ważniejsze. Ochrona przed chorobą czy strach przed działaniami niepożądanymi.